Jasne.
Dobry wieczór.
Panienko Ambar, to jest chyba ktoś do ciebie.
Nie, nikogo dziś nie zapraszałam. Przedstawiam wam Matteo. To chłopak Luny.
Twój chłopak?
Matteo, co ty tu robisz?
Bo wiesz, stęskniłem się, a więc jestem.
A nie uprzedziłeś, że przyjdziesz.
Żeby ci zrobić niespodziankę.
<laughs> No to ci się udało.
Dobrze, fantastycznie. W takim razie chciałbym wiedzieć tylko jedno. Od kiedy jesteście parą?
Od niedawna.
Tak, Bardzo niedawna, na serio, króciutko, proszę się nie martwić.
Tak. Tak, Króciutko.
Mhm.
Dobrze, może lepiej pójdziemy, Miguel. Zostawmy ich, żeby się pożegnali.
Ale dokąd, Monika?
Tak właśnie. Jak to dokąd? Do widzenia, na razie.
Pa, pa.
Do widzenia.
Aj, nie, normalnie nie wierzę, ale mi teraz wstyd, mój tata strasznie cię wymęczył.
Nie przejmuj się, dobra?
Ale...
Ja go rozumiem, okej? Ale chciałem zrobić ci niespodziankę. Wiem, że...
Nic nie widziałam, nie widziałam.
Widziałaś, ale przyniosłem ci kwiaty.
<laughs> Jasne, dzięki. A po co te niespodzianki?
Ponieważ cię kocham. I to bardzo. Co, to mało?
Nie, nie, ale... Wiesz, raczej myślałam, że zrozumiałeś, że zrobiłeś źle, mówiąc tak o Simonie.
Nie, ale jest też inny powód. Mam kwiaty, żeby schować się przed twoim tatą, ale jakoś nie zdążyłem.
Nie, nie za bardzo.
Ale patrz, fajne, co?
Mhm.
Pachną?
Nie czuję, bo jestem przeziębiona, ale
Dobra, to je zostawiam, okej? Odprowadzisz mnie do drzwi?
Pewnie, chodźmy.
Chodź.